Witajcie, mili goście, na moim stryżku ponownie. Dzisiaj, wiecie co, tak zastanawiałam się od wczoraj nad ludźmi, którzy mówią, że oni nie czują Boga, oni nie mają łaski wiary, oni tego Boga nie doświadczają w swoim życiu. I zastanawiałam się nad przyczyną, dlaczego tak się dzieje w życiu niektórych osób. I przypomniało mi się niedawne czytanie, czyli osiem błogosławieństw i między innymi czytanie, między innymi błogosławieństwo takie: błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. I słuchajcie, to zdanie mówi Pan Jezus. Więc jeżeli On mówi takie zdanie, taką prawdę nam przekazuje, to znaczy, że, że to jest prawda i tylko prawda. I jeżeli nad tym się zastanowimy, jeżeli to rozważymy poważnie w swoim sercu, to może zrozumiemy, na czym polega problem tych osób, które właśnie mówią o tym, że nie mają łaski wiary, że oni Pana Boga nie czują w swoim życiu, że oni w ogóle Go nie doświadczają. Diagnoza jest taka, oni być może, a raczej na pewno nie doświadczają Boga, dlatego że nie oczyścili swojego serca, dlatego że to ich serce jest tak zaskorupiałe, czy ich oczy są tak zasłonięte, jakieś mają łuski na oczach, ponieważ właśnie mają problem ze swoim sercem i powinni z tym zrobić porządek. I wiecie co, przypomniało mi się, kiedyś słuchałam takiego świadectwa takiego byłego narkomana, który miał przezwisko Kogut, ponieważ nie wiem, to było chyba w latach <laughs> osiemdziesiątych, wtedy była taka moda na tych, nie wiem jak oni się nazywali, w każdym razie mieli tak włosy nastawione na takie czuby czerwone czy jakieś tam inne kolorowe włosy i, i to był ich taki bunt przeciwko, nie wiem, jakimś standardom życia, czy jakimś konserwatystom, czy, czy regułom życia, które, które panują, które panowały wtedy. I ten kogut właśnie też tak, dlatego miał chyba przezwisko Kogut, bo, bo miał jak kogut nastawione takie czerwone włosy na głowie, na sztywno. I, i w tamtych czasach Ta taka kultura, czy antykultura, czy, czy jakieś takie środowisko właśnie tych, tych buntowników często też wpadało w sidła narkomanii i ten Kogut też stał się takim narkomanem, wiódł, wiódł życie takie grzeszne bardzo. Polecam wam wysłuchać może tego, tego świadectwa, bo ono chyba powinno gdzieś być. Gdzieś mi tam kiedyś mignęło też na YouTubie to jego świadectwo i jest to bardzo ciekawe, jak człowiek potrafi się nawrócić, jak potrafi zupełnie odwrócić się od, od swoich grzechów, od swojego życia właśnie takiego grzesznego. Między innymi jest tam taki moment przełomowy w jego życiu, gdzie on został przez jakąś tam koleżankę zaciągnięty na, na jakieś rekolekcje bodajże i tam między innymi była spowiedź. A on tam po prostu poszedł dlatego, że już był na takim dnie i to była, już nikt nie chciał mu ani pożyczać pieniędzy, ani pomagać i to była chyba ostatnia osoba, która chciała mu pomóc, ale <laughs> postawiła właśnie taki warunek, że, że on ma z nią pojechać na te rekolekcje i on się zgodził, bo, bo liczył na to, że, że będzie mógł korzystać z jej dobrodziejstw różnych, pomocy, wsparcia. No i tam na tych rekolekcjach on w ogóle tam nie mógł wytrzymać, bo wiadomo, no był innego ducha, wszystko tam go drażniło, denerwowało, chciał stamtąd uciekać, no ale naprawdę nie miał wyjścia, bo inaczej wylądowałby znowu na ulicy. No i, i słuchajcie, tam jakoś coś go tam poruszyło i tam była spowiedź i on poszedł do tej spowiedzi i mówi, no po prostu tak, taki kam, takie kamloty mu spadły z serca, poczuł się jakby zupełnie innym człowiekiem i mówi, że, że z tej kaplicy, bo to była zima, on wyszedł na dwór i mówi, zobaczył taki krajobraz y, przysypany śniegiem, biały, czysty i mówi, stanął na stopniach tej kaplicy, czy, czy nie wiem co to tam było, czy kościoła, i popatrzył na, na ten biały śnieg, na, na ten krajobraz zimowy, piękny, czysty i mówi yy, K, Q i na końcu D, już ja tego słowa nie wymieniam, yy, po prostu nie, nie przechodzą mi przez gardło te słowa, nie lubię ich, więc też nie będę ich wymieniać, ale to było to, to jego tam przekleństwo lajtowe <laughs> w jego mniemaniu na początku <clears throat> tego zdania, a potem mówi, ale zima.
Po prostu mówi, pierwszy raz od wielu lat jakby mu jakieś łuski spadły z oczu i on zobaczył rzeczywistość oczami takiego dziecka właściwie, że, że ten świat jest niesamowicie piękny, że oprócz tych narkotyków i, i tam innych grzechów, za którymi on biegał, których był niewolnikiem, jest, jest jeszcze piękny świat <clears throat> stworzony przez Boga. I dopiero, dopiero po tej spowiedzi, po tym pojednaniu z Bogiem, on mógł zobaczyć tymi czystymi oczyma właśnie tą Bożą rzeczywistość. I, i myślę, że, że tak samo jest z tymi ludźmi, którzy mówią, że oni, yy, znaczy nie chcę generalizować, ale z moich obserwacji, z tego, co mówi Słowo Boże, to wszystko polega na tym właśnie, że, że jest jakaś niewyznana wina, jest jakieś niepojednanie się z Bogiem. Wtedy ten człowiek ma na oczach jakieś takie łuski, czy na swoim sercu, to jego serce jest tak skamieniałe, że on nie jest w stanie ani pokochać Boga, ani przyjąć Jego prawdy, dopóki nie wyzna swojej winy. <clears throat> Nawet w jakimś psalmie, to chyba Dawid mówi, że dopóki nie wyznał swojej winy, jego kości schły. I, i Dawid też po prostu ten jego grzech miał, miał swoje jakieś tam etapy, że najpierw tą Batszebę zobaczył, najpierw grzech po, pojawił się prawdopodobnie w jego sercu, później on ją zawołał, później, prawda, jakby zdradził tego swojego przyjaciela i z tą Batszebą. Później jego starał się nakłonić do jakiegoś tam występku. Na końcu po prostu, gdy okazało się, że, że ona jest w ciąży, ta Batszeba, to, to postanowił go mm, zabić rękami oczywiście tam wrogów Izraela, ale wystawił go na takie niebezpieczeństwo. Więc widać, jak, jak ten grzech pierwszy pociągnął za sobą następny. On od, od złego zaczął iść w stronę gorszego. I, i, to, i to sprowadziło na niego bardzo ciężkie grzechy, które ciągnęły się później za nim do końca życia, a też sprawiły, że, że jego ten pierwszy syn z tej grzesznej sytuacji, który się począł, zmarł. I, i też Dawid odkrywa to, że, że właśnie jeżeli człowiek żyje z grzechem, jeżeli ma na sumieniu coś, coś winę jakąś, to po prostu on cały schnie, jego kości schną. Czyli, czyli wszystko idzie jakby w coraz gorszym kierunku. I um, człowiek, który, który żyje w grzechu ciężkim, tak naprawdę chciałby, żeby Boga nie było. I on robi wszystko, udowadnia sobie i innym, albo że Boga nie ma, albo że on tego Boga nie czuje, ponieważ on wybiera ten grzech, a to jednocześnie kłóci się z obecnością Boga w jego życiu, w ogóle z obecnością Boga. I dlatego ten człowiek nie chce, żeby Bóg istniał. Bez takiego szczerego rachunku sumienia, bez odwrócenia się od grzechów, człowiek po prostu nie zobaczy Boga, prawda? To, co Pan Jezus powiedział, że, że ludzie czystego serca będą oglądać Boga. Dopiero z czystym sercem można zobaczyć jakieś znaki obecności Bożej, tak jak ten kogut, który, który wyszedł <coughs> na zimowy krajobraz, prawda, i zachwycił się po prostu zimą. Hmm. Co tutaj jeszcze? Także słuchajcie, u mnie na kanale, <laughs> może tak zareklamuję, jest taki <clears throat> filmik sprzed kilku lat, gdzie miałam katechezę na rekolekcjach właśnie na temat rachunku sumienia. <clears throat> I tam jest tak, takie dosyć długie rozważanie na ten temat. Także gdyby ktoś chciał się jakoś tam wesprzeć <laughs> moimi refleksjami na temat rachunku sumienia, to polecam. I, i każdy, kto, kto ma problem z tym, żeby mm, widzieć obecność Boga w swoim życiu, czy z tym, żeby, żeby te właśnie łuski spadły z jego oczu, żeby zobaczył pełne spektrum tej rzeczywistości, nie tylko duchowej, ale nawet tej, tej takiej zwykłej, fizycznej, bo człowiek, który ma czyste serce, jednocześnie staje się wrażliwy, jak, jak właśnie czyste dziecko na wszystko, co go otacza. Prawda? Dzieci, małe dzieci Oczywiście chcą poznawać świat, ale one też patrzą na wszystko takimi czystymi oczami, nieskażonymi tymi, tymi naleciałościami grzechu, naleciałościami jakichś złych decyzji w życiu człowieka. One są czyste, one właśnie patrzą z zachwytem na to, co Pan Bóg stworzył. I jeżeli chcemy wrócić do tego pierwotnego zachwytu, do właśnie do tego, do tych czystych oczu, pozbawionych jakichś takich łusek, to, to pierwszym warunkiem do tego, żeby to osiągnąć, żeby, żeby właśnie odczuwać Boga, czy żeby Go widzieć w swoim życiu, to jest to, żeby, żeby oczyścić swoje serce. I to nie będzie tak, że niektórzy myślą, no jakoś to będzie, jakoś, jakoś przecisnę się przez te ciasne wrota do, do nieba. Ale to tak nie będzie, bo Pan Jezus też to zapowiada, że, że przyjdzie nawałnica. W życiu każdego człowieka przychodzi jakaś nawałnica, czy to choroba, czy jakieś wydarzenia, czy odejście kogoś bliskiego, czy jakieś rozwody, czy, czy to, że dzieci odchodzą i, i wybierają zupełnie inne życie, inny styl życia, odchodzą od Boga, od wiary. To wszystko jest takim, taką ciężką próbą dla, dla człowieka i, i takie próby przyjdą na każdego. Właściwie chyba jest to nieuchronne. Po, po prostu, po pierwsze jest to próba taka, żeby też człowiek mógł sobie uświadomić to, w jakim jest stanie, w którym jest miejscu, co trzeba jeszcze naprawić, zanim odejdzie z tego świata. Więc te próby to są też błogosławione i trzeba bardzo szybko się zastanowić, zrobić sobie rachunek sumienia, skorygować ewentualnie swoje życie. I tak jak dzisiaj święty Paweł mówi w liście do Filipian, tak stójcie mocno w Panu i umiłowani. Czyli nie, nie stójcie jakoś tam, czy stójcie w Panu, tylko stójcie mocno w Panu. To są zadania bardzo poważne i myślę, że, że trzeba się nad nimi zastanowić i, i trzeba je wcielać w życie, żeby kiedy już nadejdzie dzień odejścia z tego świata, czy, czy dzień próby, żeby mieć ten mocny fundament i też, żeby po tamtej stronie też rozpoznać Boga, żeby najpierw nauczyć się Go tutaj rozpoznawać, żeby po drugiej stronie nie mieć żadnych wątpliwości i też I tutaj żyć pełnią życia i po drugiej stronie też żyć pełnią życia. No, także takie <laughs> refleksje na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Znowu dziękuję za wszystkie miłe komentarze i lajki. I do jutra, do zobaczenia. To pa, z Bogiem.